Wczorajsza konferencja premiera Mateusza Morawieckiego i ogłoszenie wyników naboru do Rządowego Programu Rozwoju Dróg była bardzo korzystna dla gminy Adamów, dlatego że gmina Adamów stała się jednym z większych beneficjentów w powiecie łukowskim, jeśli chodzi o rozwój drogownictwa. Warto powiedzieć, że otrzymaliśmy dofinansowanie aż na trzech drogach, w trzech miejscach właściwie dotyczących, które leżą na terenie gminy Adamów. Chodzi tutaj o drogę powiatową w miejscowości Konorzatka na terenie w kierunku, w kierunku Woli Gułowskiej, dalej w kierunku z Dąbrówki, w kierunku, w kierunku miejscowości Budziska. Jest to bardzo duża inwestycja, ponieważ jej, jej kwota dofinansowania oscyluje w granicach piętnastu, piętnastu milionów, także mamy tutaj do czynienia rzeczywiście z bardzo dużymi pieniędzmi, które przybędą na teren gminy Adamów. Ponadto otrzymaliśmy dofinansowanie jako samorząd gminny na dwie drogi gminne. Mowa tutaj o drodze, o odcinku drogowym kilometr trzysta metrów na terenie miejscowości Sobiska oraz o ulicy Kilińskiego w Adamowie. Te inwestycje oscylują, ich koszt oscyluje w granicach czterystu tysięcy na, na każdą. I tutaj mamy do czynienia rzeczywiście z nowym, znowu otwarciem i rozwojem, jeśli chodzi o rozwój drogownictwa. Szczególnie potrzebna wydaje się być inwestycja na terenie drogi powiatowej, w szczególności mowa tutaj o, o, o Konorzatce. Tam zapewne zostanie zastosowane rozwiązanie w postaci ronda, które ma poprawić bezpieczeństwo. Rzeczywiście tutaj mieszkańcy wiedzą, że może nie tyle jest to czarny punkt, ale jest to miejsce wielu kolizji, wielu wydarzeń drogowych i mamy nadzieję, że dzięki tej wspólnej inwestycji z powiatem łukowskim uda się poprawić bezpieczeństwo. W tym miejscu również bardzo serdecznie chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy, którzy przyczyniają się, przyczyniają się do tych realizacji tego typu zadań drogowych na terenie naszej gminy. No przede wszystkim chcę tutaj pochwalić współpracę z, z powiatem łukowskim, bo przede wszystkim jeśli chodzi o drogę powiatową, to, to powiat łukowski na czele ze starostą Dariuszem Szóstkiem złożył tutaj projekt na to, na to zadanie. No oczywiście nie byłoby tego, gdyby nie, gdyby nie uruchomienie programu i wsparcie, wsparcie rządowe, wsparcie rządu, wsparcie również parlamentarzystów. No przecież mamy również na terenie gminy Adamów swojego parlamentarzystę, pana posła Sławomira Skwarka, który, z którym wielokrotnie również na ten temat rozmawiałem i wiem, że on również doskonale czuje potrzebę modernizacji tychże, tychże dróg. Bardzo cieszę się, że jako gmina możemy również wspomagać i współorganizować inwestycje, inwestycje powiatowe. Mamy tutaj również w powiecie swojego takiego dobrego ducha, którym jest członek zarządu Włodzimierz Wolski, z którym również na bieżąco konsultowaliśmy potrzebę realizacji inwestycji drogowych na terenie naszej gminy. Ale to nie koniec dobrych informacji, ponieważ mamy również bardzo dobrą informację, jeśli chodzi o inwestycje drogowe już na terenie powiatu lubartowskiego, ale którą żywo, żywo jesteśmy zainteresowani nie tylko mieszkańcy naszej gminy, ale mieszkańcy tej części powiatu łukowskiego, bo na, zapewne gminy Serokomla. Mowa tutaj o drodze z Krzówki do Przytoczna, o tym odcinku jeszcze, jeszcze drogi niezrobionym, który już jest na terenie powiatu lubartowskiego, ale którym wszyscy podróżujemy. Bardzo często jest to najkrótsza w tym momencie droga w kierunku miasta Lublin, ale mówimy również o drodze już do Eski, prawda, czyli, czyli drogę, drogę do stolicy, drogę, drogę do Warszawy. Wszyscy z tego, z tego korzystamy i naprawdę bardzo się z tego cieszymy. No cóż, duże inwestycje. To rok dwa tysiące dwudziesty drugi, być może część roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i jeśli chodzi o inwestycje drogowe, będzie się działo.